Tajemnica zdrowia papieża Franciszka. Pomyśl przez chwilę. Najwyższy przywódca Kościoła katolickiego, papież Franciszek, jest w centrum wielkiej tajemnicy. Jego stan zdrowia nie jest jedynie przedmiotem debaty w Watykanie, ale kwestią budzącą ciekawość na całym świecie. Co się z nim naprawdę dzieje? Czy to po prostu naturalny efekt upływu czasu, czy też kryje się za tym coś głębszego i bardziej niepokojącego? Lekarze i specjaliści wykonują swoje analizy, ale czy naprawdę zwracamy uwagę na to, co mówią? Stan zdrowia papieża może się wydawać konsekwencją podeszłego wieku, ale co jeśli jest coś jeszcze, czego nie da się wytłumaczyć? Istnieją starożytne proroctwa wskazujące na ten moment i zdaje się, że spełniają się one na naszych oczach. W ostatnich miesiącach stan zdrowia papieża Franciszka wzbudził zaniepokojenie wiernych i ekspertów. W wieku osiemdziesięciu siedmiu lat zmagał się z licznymi problemami zdrowotnymi, lecz jego obecny stan przyciąga coraz większą uwagę. Francisco, znany ze swojego usposobienia i witalności, z biegiem lat zmagał się z poważniejszymi problemami fizycznymi. Jednym z przełomowych momentów był rok dwa tysiące piętnasty, kiedy przeszedł skomplikowaną operację usunięcia części płuca z powodu poważnej infekcji dróg oddechowych. Zabieg zaskoczył wiele osób i pokazał, że stan jego zdrowia może być gorszy niż przyznawał Watykan. Pomimo poprawy, było to tylko pierwsze z wielu powikłań, jakie wystąpiły w kolejnych latach. Od tego czasu jego stan zdrowia monitorują wyspecjalizowani lekarze, ale oznaki słabości są coraz bardziej widoczne. W ostatnim czasie papież zaczął mieć trudności z oddychaniem i odczuwać coraz większe ograniczenia fizyczne, co wzbudza niepewność co do jego sił i wpływu jego stanu na przyszłość jego pontyfikatu. Ostatnie zdjęcia z jego publicznych wystąpień wzbudziły obawy. Francisco był wyraźnie zmęczony, ciężko oddychał i miał trudności z chodzeniem. Jego niegdyś pewne kroki stały się krótkie i niepewne, a teraz musi korzystać z balkonika lub pomocy asystentów, aby się poruszać. Ta kruchość kontrastuje z jego zwykłą witalnością i chęcią podróżowania po świecie oraz uczestniczenia w wydarzeniach publicznych. Dla wielu jest to niepokojący znak, że na ich przywództwo mogą wpływać nie tylko wyzwania teologiczne i polityczne, ale także ich stan fizyczny.
Watykan twierdzi, że stan zdrowia papieża jest monitorowany i że poddawany jest leczeniu. Jednak niektóre źródła sugerują, że jego sytuacja może być delikatniejsza niż oficjalnie podawano. Istnieją spekulacje o możliwości pogorszenia problemów oddechowych, a nawet powikłań sercowo-naczyniowych. Biorąc pod uwagę ten scenariusz, nieuchronnie pojawia się pytanie, jaki wpływ będzie to miało na przywództwo Kościoła katolickiego. Podczas swojego pontyfikatu Franciszek stał się symbolem odnowy, dążąc do unowocześnienia Kościoła i przybliżenia go do takich kwestii jak sprawiedliwość społeczna, kryzys migracyjny i dialog międzyreligijny. Jednak w miarę jak ich aktywność maleje, niepewność co do przyszłości rośnie. Kościół katolicki, jedna z najstarszych instytucji na świecie, nigdy nie stanął w obliczu tak wielkiej zmiany przywództwa, jaka może się obecnie wydarzyć. Czy pozostanie u władzy do końca życia, czy też podejmie historyczną decyzję, podobnie jak Benedykt szesnasty, który jako pierwszy od ponad sześćset lat zrezygnował z urzędu ze względu na stan zdrowia? Przyszłość papiestwa jest zagrożona, a wraz z nią pojawia się jeszcze więcej spekulacji. Podczas gdy niektórzy uważają, że Franciszek pozostanie głową Kościoła do samego końca, inni wskazują na cichy proces przygotowań do jego sukcesji. Bez względu na wynik pewne jest, że Kościół katolicki nigdy już nie będzie taki sam. Ale jest jeszcze jeden element, który sprawia, że ta historia jest jeszcze bardziej intrygująca. Nad zdrowiem papieża Franciszka czuwają nie tylko lekarze, ale także badacze starożytnych proroctw, którzy wierzą, że wydarzenia z przeszłości mogą spełniać się w subtelny i niepokojący sposób w dzisiejszych czasach. Wśród tych proroctw jedną z najbardziej zagadkowych jest proroctwo świętego Malachiasza, zbiór pism z dwunastego wieku opisujący sukcesję papieży aż do ostatniego z nich. Okres naznaczony wielkimi turbulencjami i kryzysami w Kościele. Według tej przepowiedni Franciszek miał być przedostatnim papieżem sprawującym władzę w okresie wielkiego ucisku. Dla wielu może się to wydawać zwykłym zbiegiem okoliczności, jednak ostatnie wydarzenia rodzą pytania. Czy wobec starzenia się Franciszka i jego problemów zdrowotnych Kościół wkracza w końcową fazę pewnej ery? Oprócz proroctwa świętego Malachiasza występują również wizje świętego Brygidy, która przepowiedziała, że słaby papież o skromnym imieniu poprowadzi Kościół przez czasy chaosu i upadku. Dla tych, którzy wierzą w te objawienia, Franciszek wydaje się idealnie pasować do tego opisu. Jego walkę o zdrowie można postrzegać jako metaforę poważnych wyzwań, z jakimi zmaga się Kościół katolicki. Wewnętrzne podziały, krytyka z zewnątrz i nieustanna walka o utrzymanie znaczenia we współczesnym świecie. Czy to może być znak, że jesteśmy świadkami końca pewnego cyklu? Co się stanie, jeśli Francisco nie będzie mógł już kontynuować? Czy Kościół jest naprawdę gotowy na nową erę? A jeśli proroctwa okażą się prawdziwe, w jaki sposób Watykan przygotuje się na to, co nastąpi? Niezależnie od odpowiedzi stoimy w obliczu historycznego momentu. Niezależnie od tego, czy chodzi o spełnienie się starożytnych przepowiedni, czy też o naturalne wyzwania, jakie niesie ze sobą życie, jedno jest pewne – zmiany są już na horyzoncie. A ty co o tym wszystkim myślisz? Czy uważasz, że jesteśmy świadkami rozwoju czegoś większego? Czy to tylko przypadek? Podziel się swoją opinią i podziel się tą tajemnicą z innymi. Przecież ta historia jest jeszcze daleka od zakończenia. Niepewna przyszłość Kościoła katolickiego i los papieża Franciszka. Niezależnie od tego, czy są to powody medyczne czy prorockie, jedno jest pewne. Kadencja papieża Franciszka na czele Kościoła katolickiego staje się coraz bardziej niepewna. Jeśli stan zdrowia papieża będzie się nadal pogarszał, Watykan może stanąć przed jedną z najtrudniejszych decyzji w swojej nowożytnej historii. Czy utrzymać u władzy fizycznie słabego papieża, czy przygotować się na nieoczekiwaną zmianę władzy. A co by się stało, gdyby papież Franciszek zrezygnował? Czy byłoby to wydarzenie bez precedensu? Chociaż tradycja katolicka nakazuje, aby papież pozostawał na stanowisku aż do śmierci, norma ta została złamana, gdy jego poprzednik Benedykt szesnasty podjął historyczną decyzję o rezygnacji w dwa tysiące trzynastym roku. Wówczas jego odejście wstrząsnęło Kościołem i wywołało teorie na temat wewnętrznych nacisków i kryzysów za kulisami Watykanu. Jeśli Franciszek wybierze tę samą drogę, będzie zaledwie drugim papieżem w ciągu ponad sześćset lat, który dobrowolnie zrzeknie się urzędu. Istnieje jednak jedna zasadnicza różnica. Kościół, który pozostawił Benedykt szesnasty, znacznie różnił się od tego, którym dzisiaj rządzi Franciszek.
W ostatnich latach Franciszek promował głębokie zmiany, podejmując tak drażliwe kwestie jak modernizacja Kościoła, walka z nierównościami społecznymi i potrzeba większej przejrzystości struktur katolickich. Uczyniło go to papieżem podziwianym przez wielu, ale jednocześnie krytykowanym przez środowiska konserwatywne. Jego ewentualne odejście może zatem doprowadzić do ostrego sporu wewnątrz samego Watykanu. Kto mógłby zostać następcą Franciszka? Chociaż nie ma na to jednoznacznej odpowiedzi. Krążą pogłoski, że w Kościele już teraz toczą się zakulisowe dyskusje na temat sukcesji papieża Franciszka. Jeśli zdecyduje się ustąpić, kardynałowie będą musieli wybrać nowego przywódcę w czasach wielkiej niepewności na świecie i wewnętrznych podziałów w katolicyzmie. Wielu uważa, że następny papież mógłby obrać bardziej konserwatywną linię, powracając do tradycji, które Franciszek złagodził lub zreformował. Inni uważają, że Kościół mógłby kontynuować drogę modernizacji, konsolidując zapoczątkowane przez niego zmiany. Bez względu na to, jaką drogę wybierze się, papieska sukcesja będzie wydarzeniem historycznym, które może zmienić przyszłość Kościoła katolickiego na wiele dziesięcioleci. A co jeśli Franciszek rzeczywiście jest ostatnim papieżem? Pomysł, że Franciszek może być ostatnim papieżem, nie jest wyłącznie wynikiem teorii spiskowych lub przesadnej interpretacji proroctw. Niektórzy naukowcy uważają, że kryzys wiary, z jakim zmaga się Kościół, w połączeniu ze spadkiem znaczenia katolicyzmu w różnych częściach świata może doprowadzić do radykalnej transformacji sposobu organizacji Watykanu. Proroctwa świętego Malachiasza i wizje świętego Brygidy wskazują, że zbliża się okres wielkich prób. Jeśli te przewidywania okażą się słuszne, świat może być świadkiem nie tylko zmiany papieża, ale i początku nowego rozdziału w historii Kościoła katolickiego, rozdziału, który może przynieść niespotykane dotąd wyzwania. W miarę jak oznaki słabości papieża Franciszka stają się coraz bardziej widoczne, narastają spekulacje na temat kolejnych kroków Watykanu. Czy będziemy świadkami nieoczekiwanej rezygnacji? Drastyczna zmiana w przywództwie Kościoła? A może, jak głoszą starożytne proroctwa, jesteśmy świadkami jeszcze większego wydarzenia, które może zmienić definicję katolicyzmu, jaką znamy, czas pokaże. Ale jedno jest pewne. Stoimy w obliczu jednego z najbardziej intrygujących momentów w najnowszej historii Kościoła katolickiego. Teraz chcemy poznać Twoją opinię. Czy uważasz, Że jesteśmy świadkami spełnienia się starożytnych proroctw, czy to po prostu historyczny zbieg okoliczności? Czy sądzi pan, że Francisco pozostanie na stanowisku, czy podejmie decyzję o ustąpieniu? Zostaw komentarz, udostępnij tę treść i śledź nas dalej, ponieważ ta zagadka wciąż pozostaje daleka od rozwiązania.